Siema! Tu kolejny odcinek z Fortnite'a. W ostatnim odcinku graliśmy sobie reaktywację No Builda Rankeda. Dzisiaj sobie dogramy jeszcze. Wbiliśmy chyba brąza trzy? Tak. Sobie dzisiaj wbijemy może podwójną rangę. Srebro dwa. Dobra. Wczytało nas. Polecimy sobie na bombową bazę. Mhm. Tam sobie polecimy. I miło by było dla mojego taty, bo mój tata ma dzisiaj urodziny. Jakbyście dali subskrypcję, był to dla niego fajny prezencik od was. Więc proszę. Dobra, sobie polecimy na tą, na ten budynek. Dobra, combat. Dobra. Wezmę go szybko. Skrzynka. Mamut. Nie mogę przemienić, Boże. Nie mogę, bo to... A, dobra. Plec. Tam jest jeden. Pleców? Dobra. Dobra. Nice. Dobra. Musimy jakąś znaleźć jeszcze arkę. Sobie tu. Ulepszony chest. Gdzie jest? Tu. Błagam, coś dobrego z pas. To jest skar z tłumikiem. Okej, okej. Eee, dobra, to już wywalę tak. Ile tu fizów w ogóle jest? Typ. Gdzie? O! Dead. Ej, to bym wolał. To będzie bardzo dobre. Sobie pójdę do, do budynku i teraz sobie wymienię tego fiza. Na tego fiza. A, no to na tego. Na tego, bo tu miał jeden sto. Dobra. Szybko pompę, bo z tej pompy tak nie umiem czasami trafić. Ale na pewno nie charge'a. Kolejny fizz, Boże. W tym jest... Ta, no i charge. Ojej, widzicie?
To nie jeden. Aha. Brat mi zabrał kilo. Dobra. To jest jakiś ogar już. Dobra. Dead. Jeszcze go zabiję. Jajku. Mam jeden normalny H P. Nie cierpię tego no builda czasami, bo budować się nie da. To jest tak wnerwiające czasami. Dobra. Albo pójdę do lokomatu szybko. Yy, dobra, tak. Lokomacik szybko. Pykniemy sobie. Dobra, najważniejsze, że ich, go, ich zabiliśmy. Lekomacik. No i sigiemka. Dobra. Ktoś tu się nawala. O, jeszcze fist dla mnie. Dziękuję. sto? sto. No i to jest klasunia. No i to się nazywa klasunia. Klasunia jak ja. Mhm. A, kolega mnie zaprasza. A dobra, dzisiaj już zagramy. Eee, eee. Gdzie oni się jeszcze... A, nade mną, dobra. Lag mózgu. Dobra, szybciej zagram. A wiecie, co było najgorsze? Że ja nie wiedziałem, że to był normalny gracz. Ja tak patrzę, a to normalny gracz. Mówię, co? Czemu on tak dobrze strzela? A to był normalny gracz, dobra.
Nic się nie stało. To jest tylko no build. Tu nie będziemy się denerwować. No nie? Tu nie ma po co na no buildzie. To mi zabrał znowu killa. Lama tam jest. Dobra, pójdźmy tam. No znowu mnie jakiś zabrał killa. Jakiś ziutek ciągle mi zabiera killa. Nie wiem, oni się wszędzie tu strzelają. No, znowu się zabili, kiedy ja oczywiście chcę. Dobra. Tą lamę chcę otworzyć, bo tam będą, będzie mógł być grappler. Dobra, ja najpierw go zabiję. Dobra, i tą lamę. Sobie poprawię tu. Oj. Dobra. Dobry. Yy. No, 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 no. Nawet, nawet. I boom. Może z tego wypadnie grappler. No, coś mi nie chce tu lubić ta gra. Dobra, lecimy dojeżdżać. To jest ten. Aha, on już żyć nie ma. No i bambiczek to był taki. Bambiczek. Bambiczek więcej nie może żyć. Przecież. No i Sigma.
Dobra. Tam ktoś strzela jeszcze. O, tu. Ma mało trochę H P. Ale doleczmy się. Jestem spocenie zwalony. Nie mam... Ech. Dobra, uff. Dobra. Top trzy, dobra. Mhm. Słyszę, że gdzieś się biją. Tu się biją. Ja chcę skorzystać jeszcze ja. Gdzie? Dobry. O!
Tu kampi ten. Ale bym dostał. Beczusia. Tam jeden jest tam za drzewem, widzę. Ten jeden się tu lutuje. Dobra. Ten jeden się tak lutuje tu, więc... Że uda się wygrać. Dobra, zobaczmy, czy się uda. <laughs> Fajnie by było. Mam wina! No i zwycięstwo! No i kończymy zwycięstwem. Zobaczmy, jaką nam rangę zdobędziemy. Chyba Silvera dwa. Z brązika trzy, bo dostaniemy... Bo mieliśmy zwycięstwo i dwadzieścia cztery kila. No. Więc chyba double rank. I... Nie? Dziwne, ale to musi być bardzo. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. <laughs> Dobra, no to wbijamy Silvera tak to trzy w następnym. Dobra. Do zobaczenia. Do następnego. Cześć!